5, 4, 3, 2, 1.
Wan, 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 wan. To, że miam. Siema, co tam, jak tam? Jak wam piąteczek piątunio mija? Dobra. Juuu, Mateo! Co tam, jak tam? Samochodzik sprawny, dupa nie boli już? Żyć się da? Czy nie do końca? Ja sobie tutaj co ja właściwie sobie... Spotkaj się z królem żebraków. A idę do króla żebraków, kuźwa.
Mamo, zobacz, co znalazłem! Jaki piękny.
Da się to przeczytać?
Jak idą interesy?
Bazgrołków niestety nie ogarniam.
Do naszych tajnych lecznic zgłasza się coraz więcej.
O nie, ktoś...
Nie boją się już
Szczura zjadł? Kuźwa, a dobra, szczura niech sobie je na zdrowie, kuźwa. Myślałem, że to kitku.
W takim razie liczę na...
Dobry.
Chyba musimy sobie coś wyjaśnić, czarodziejko.
Najwyższy czas.
Ja i moi ludzie poradzimy sobie bez pomocy magów, a magowie bez naszej pomocy to tylko zwierzyna łowna dla straży świątynnej.
No tak trochę.
Kogo ja widzę?
Geralt?
Nie. Wiedźmin.
Witaj, Triss.
O, widzę, że się znacie. Widzę, że się bardzo dobrze znacie. Byłem ciekawy, czy tu trafisz, Wiedźminie.
Opie, kurna, biegam po całym mieście, żeby do siebie dostać, więc... Gdzieś, że cię szukam, masz do mnie sprawę? Nie no. Pierwsze co.
Twoi szpicle donieśli ci, że szukam zgniłego gaju?
Gdybym nie trzymał ręki na pulsie, ryby już dawno zagnieździłyby się w moich oczodołach. Poza tym zgniły gaj to obrzydliwa nazwa dla naszego przytuliska.
Straż was toleruje. Jak byś nazwał to miejsce? No.
Ciekaw jestem, jak ty nazwałbyś tę sprawę.
Plecy nadal bolą.
Bo ja wiem, może ogród wolności?
No to masować, masować i smarować.
Jak na człowieka, który ściąga haracz od złodziei i żebraków, jesteś całkiem romantyczny.
A ty to nazywasz haraczem, a ja podatkami.
Na jedno wychodzi.
Dla ciebie to są złodzieje, a dla mnie robotnicy. Widzisz, Wiedźminie, ja mam poważne plany, dalekosiężne plany zagospodarowania tego miasta.
Ja sobie mogę siorbnąć.
To może powinieneś zostać miejskim rajcą.
Żartujesz? Rada Miejska <laughs> to zwykłe marionetki na sznurkach poruszanych przez hierarchę Novigradu. A ostatnio też Radowida i jego łowców czarownic. Władza pozorna mnie nie obchodzi.
Czego chcesz? Nie masz szans. Dobra, czego chcesz?
Wizjoner z ciebie.
Kiedyś tak zwane wolne miasto Novigrad stanie się naprawdę wolne. A żeby do tego doszło, trzeba wyplenić stąd zabobony.
Na przykład bogów.
Pierdolenie o świętości wiecznego ognia jest dobre dla dzieci.
O.
Widać nie tylko. W czasie egzekucji wiwatowały tłumy, głównie dorośli.
No, tłuszcza zawsze lubiła swąd palonego ludzkiego mięsa, ale ludzie kiedyś zrozumieją, że wieczny ogień jest tylko po to, żeby trzymać ich w ryzach.
No kurna, zapach zajebisty.
Mówią na to miejsce zgniły gaj, ale to Novigrad jest przegniły. Witaj w ostatnim bastionie normalności.
Bo wszyscy inni są pojebani.
Cieszę się, że ktoś taki jak ty trafił do naszego miasta, bo to kiedyś będzie nasze miasto, Geralt. Wspomnisz moje słowa.
Wasze?
Powiedzmy, że moje i moich przyjaciół.
No, czyli zależy komu pomogę.
Ale to już zupełnie inna historia. A teraz zostawiam was samych, bo widzę, że właśnie tego potrzebujecie.
I ciepłego łóżka?
Mam sporo rzeczy do załatwienia w mieście.
Chętnie się do ciebie przyłączę.
No tron ma zajebisty krzesełko, kuźwa.
Co ty masz z nim za układ? Wykorzystujecie?
Raczej pozwala mi przeżyć.
Gdyby mi ktoś pół roku temu powiedział, że Triss Merigold będzie pracowała dla nowigradzkiego półświatka...
Pół roku temu Triss Merigold rozstała się z bliskim człowiekiem i musiała sobie ułożyć wszystko na nowo. Wyszło inaczej niż chciałam, ale tak bywa.
W tak pięknych okolicznościach przyrody.
Chodź, zobaczysz, jak wygląda moje życie.
Mówiłem mu, mówiłem.
Chujowo, ale stabilnie, co?
Pani czarodziejka piękna jak zwykle. Żal się rozstawa.
Pewnie niedługo tu wrócę.
A ten co? Tak trochę nie miał najmniejszego sensu ten dialog.
Rozumiem, Geralt, że przybyłeś do Novigradu w jakichś ważnych sprawach.
Ciri tu jest.
Bardziej niż ważnych. Szukam kogoś.
A konkretniej?
Chodzi o dziewczynę, która jest dla mnie jak córka.
Ona? Tutaj? To niemożliwe.
Są dowody na to, że tu się zatrzymała. Miałem nadzieję, że coś słyszałaś. Jesteś tu od jakiegoś czasu. Pomóż mi znaleźć jej ślad.
Nie.
Pewnie. Zrobię wszystko, co się tylko da.
Przejazdem kuźwa weszła. O kurwa, nie, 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 spierdalamy, nie.
Pomyślę, kto mógłby coś wiedzieć.
<laughs> Już wolę dziki gon.
No? No?
No.
No? No?
No, no, bu, bu. Dobra, biegnij kobieto, bo chcę mieć interakcję z tobą i to wcale nie taką, jak tutaj mogłoby się wydawać, tylko chcę pogadać i pokazać ci jakąś cholerną statuetkę.
No?
A ty nonujesz mi tu. Dobry. Można w butach?
Witaj, Smart. Udało ci się zdobyć składniki do magicznego kadzidła, o które prosiłam?
Niby tak, ale wystąpiły pewne, rzekłbym, komplikacje. No więc idę ci ja z workiem wzdłuż kanału, patrzę, a tu z naprzeciwka wychodzi trzech ze straży świątynnej.
Do rzeczy. Nie mamy czasu, a wiem, jak lubisz gadać.
Poczekaj, niosę worek pełen magikaliów, a ci idą prosto na mnie. Nie jestem strachliwy z natury, ale pot mi po dupie popłynął.
<laughs>
Nie miałem wyjścia. Wrzuciłem worek do wody i powiedziałem, że to martwy kocur. Nie uwierzysz, ale łyknęli.
Muszę odzyskać tę paczkę, Smart. Mam zlecenie.
No.
Wrzuciłem ją do kanału. Jakby przeszukać dno, to pewnie by się znalazła.
Geralt.
Mam ci zapłacić, a potem nurkować w lodowatej wodzie?
Czasem trzeba się poświęcić. Mogłoby to być ciekawe, no ale dobra. Będę nurował.
Ja to zrobię. Gdzie wyrzuciłeś pakunek?
W okolicy Żurawia, przy przedostatnim mostku przed samym portem.
Nie spodziewałam się tak szaleńczego poświęcenia.
Na lewo od zdechłego kocura.
I tak miałem się odświeżyć. Chodźmy.
<laughs> Odświeżyć wściekłą?
Stójcie, słyszycie? Przyszli po nas.
Zaczął mówić dopiero jak zacząłem mu nakłuwać pięty.
Każdy ma jakiś swój czuły punkt. Ja kiedyś przesłuchiwałem maga, który nie reagował na ból. Wyrwałem mu paznokcie, miażdżyłem jaja i nic. A potem się okazało, że jest wrażliwy na łaskotki. Położyłem mu chrząszcza na brzuchu i przykryłem kubkiem. <laughs> Mało nie oszalał.
Muszę sprawdzić.
Tym razem nam się udało, ale lepiej wyjdźcie kanałami. Klapa jest w podłodze.
Uważaj na siebie, Smart.
Smart. A Smart nie powinien być taki malutki?
To dobry dzień, by zrobić interes. Witajcie.
Dzień dobry, bo dobry dzień, dobry dzień, dobry mam dzień. Kurna, facet, ile ty tu masz, kurna, bajeranckich rzeczy do skonfiskowania. Ui, pum.
Pokaż, co umie.
A! A co to kurna robi utopiec, przepraszam uprzejmie? To jeszcze na takim poziomie.
No, czuję przeciąg. Tutaj powinno być wyjście. Zresztą gdyby nie było, Smart by nas tu nie skierował. Na tych ścianach musi być coś, co otwiera jakieś ukryte przejście.
No. Dobra, ściana solidna.
Novigrad był kiedyś wolnym miastem nie tylko z nazwy.
Dlatego po masakrze w Loc Muinne czarodzieje przybywali tu masowo. Myśleli, że schronią się tu przed siepaczami Radowida, ale wpadli z deszczu pod rynnę. Novigrad leży na pieniądzach, a do prowadzenia wojny potrzeba trzech rzeczy. Pieniędzy, pieniędzy i jeszcze raz pieniędzy.
Kurna, to już 3 razy pieniądze.
Dlatego likwidują magów, konfiskują im majątki.
A mieć 3 razy pieniądze, a ich nie mieć, to już 6 razy.
W następnej kolejności wykończą nieludzi. Smart mówił o tym miejscu. Na dnie powinna być paczka. Oczywiście, jeżeli mu się nie pomyliło. Odkąd przesłuchał go Menge, cierpi na sklerozę i manię prześladowczą.
<laughs>
Nurt musiał znieść paczkę w stronę morza. Przepłynę w kierunku portu. Płyniesz ze mną?
Dzięki, może innym razem.
Nie wiesz, ile tracisz. Wszędzie pełno zjełczałego oleju. Moim zdaniem dobrze robi na cerę.
No normalnie cudowne, kurna. Będę piękny i gładki. O, widzę skrzynkę, widzę skrzynkę. Widzę dużo skrzynków. Albo to tylko moje widzimisię. Nope. Podwójny nope. O. Tu coś jest. Brzydki skórzany worek. Daj paczkę Triss. A tam tytoń na papierosy, nie? <laughs> Byłoby zabawnie. Jał ci, kobieto.
Znalazłeś paczkę, czy moczyłeś się bez sensu?
Lubię sobie czasem popływać w kanałach.
A kto nie lubi?
Oprócz paru ryb, zardzewiałej kotwicy i resztek łodzi znalazłem coś takiego.
To mój pakunek. Chyba nic nie zamokło. Kochany jesteś.
To co, teraz wygrzać się do ciepłego wyra, nie?
Widzę, że jesteś w swoim żywiole.
Pamiętasz jeszcze, czym były moje żywioły?
Pół roku to nie tak znowu długo, a ja nie cierpię na sklerozę.
Ale na amnezję, owszem.
Już nie.
Odzyskałem już całą pamięć.
To dobrze. Teraz już nikt nie będzie mógł cię wykorzystać.
Ktoś mnie wykorzystał?
Powiedziała ta, która go wykorzystała.
Ja?
Nigdy tak nie uważałem.
Musimy się pośpieszyć.
<laughs> Zanim zmieni zdanie, tak?
No?
Nie nonuj mi tu. A zresztą nieważne.
Witaj, czarodziejko.
Witaj, Brandon.
Nie spodziewałem się, że przyjdziesz w towarzystwie.
Brandon. Przeszkadzam ci? Dobra, mówiłaś mu.
Triss, powiedziałaś temu człowiekowi, że jesteś czarodziejką?
Oczywiście, jak szukała zlecenia, to od tego zaczęła.
<laughs>
Ty jesteś Triss?
Wiem, że to nieostrożne, ale w Novigradzie panuje duża konkurencja. Gdybym powiedziała, że jestem zwykłym szczurołapem, nikt by mnie nie zatrudnił.
No.
Przede wszystkim nikt by nie uwierzył, że tak piękna kobieta zajmuje się tępieniem gryzoni.
No to.
Możecie zaczynać.
Pierdol.
Triss, ustaliłaś warunki finansowe z panem Brandonem?
Mam dostać pełny mieszek.
Brandon i spółka to poważna firma. Mam największe magazyny zboża w Novigradzie.
Ruszajmy do pracy, zapłacisz z góry, zapłać połowę. Dobra. Powiedzmy, że jestem tak naiwny, że aż mu wierzę, najwyżej potem go zabiję.
W takim razie bierzemy się do roboty.
Trzeba rozłożyć te kryształki w magazynie. Wszędzie tam, gdzie znajdziesz ślady szczurów.
Albo i tak go zabiję. No dokładnie.
Kurwa, sam nie wiem.
<clears throat>
Ja się zajmę jedną połową pomieszczenia, a ty drugą. Szukamy newralgicznych miejsc.
Wiem, gdzie newralgiczne miejsca mają mantikory, ale stada gryzoni?
Ja też wolałabym siedzieć teraz w Radzie Królewskiej, ale zabili mi króla.
Oj.
Szukaj szczelin, odchodów.
Oj.
A jak już porozkładamy te kadzidła, to co?
Rzucę zaklęcie i szczury same wyjdą.
A bez kadzideł nie możesz tego zrobić? Nie chce mi się szukać szczurzych kup.
Nie marudź.
To chyba odpowiednie miejsce. Nie podoba mi się ten typ.
Brandon? Mnie też. Jest stanowczo za tłusty.
Poza jego urodą nie podoba mi się to, że nie chciał się targować.
Widocznie bardzo mu zależy na odszczurzeniu.
Triss to jest kupiec. On żyje z tego, że się targuje.
Gdybym zwracała uwagę na takie rzeczy, umarłabym tu z głodu.
No to pewnie nas zaatakuje straż świątynna.
Łowca potworów w największym mieście zajmuje się szukaniem szczurzych kup.
Nie marudź. Powiedz, Triss, że znalazłeś szczurze kupy i położyłeś kadzidełka.
Wydaje mi się, że powtykałem to w każdą dziurę.
W takim razie przygotuj się na fajerwerki sztuki magicznej. Zaraz aktywuję kadzidło zaklęcia i będziemy mieli chwilę.
Pierdut, wsrutututu i tak dalej, tak?
No jebnie to czy nie jebnie? No nie jebło.
No?
O.
Teraz poczekamy, aż się wyniosą.
Ciekawy sposób. Jak dotąd nie miałem szczęścia do szczurów. Kiedyś chciałem się popisać wiedźmińskimi zmysłami i zabiłem jednego widelcem.
<laughs>
Mistrzowski rzut. Problem w tym, że nikt tego nie zauważył, bo było kompletnie ciemno.
Jak ci się podoba życie byłej doradczyni króla Temerii?
Zauważyła żona. Bo wiem, do jakiego opowiadania on pije teraz.
Pogromczyni szczurów? Nisko upadłam, co?
Przede wszystkim cieszę się, że widzę ją całą, zdrową i...
Pogodzoną.
No mniej więcej. To prawda, czy udajesz dobrze, że nie ma między nami żalu? Dobra, pytanie.
Znałem kiedyś człowieka, który na wszystko reagował kpiną.
Zdrowe podejście. Na pewno dożył późnej starości.
Kiedyś musieli mu amputować obie nogi. Przykra sprawa. Stwierdził, że to nawet lepiej, bo go już nigdy nie będą bolały.
Doskonale rozumiem tego człowieka.
Wiem, tyle, że on oszukiwał samego siebie.
Miał lepsze wyjście?
Mógł być szczery.
Każdemu zdarza się łgać, ale oszukiwanie siebie to ucieczka, która prowadzi donikąd.
Czasami trzeba uciec, żeby zapomnieć. Twój znajomy mógł rozpamiętywać, że nie ma nóg, ale od samego lamentu nowe by mu nie wyrosły.
W tym świecie nie do końca. Znaczy się...
Powiedz mi jeszcze, co słychać u Jen?
No.
Skąd wiesz, że ją znalazłem?
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie. Co u Jen?
Żyje. <laughs> Tak sobie, nie wiem. No dobra, wszystko w porządku. Dalej się ubiera w czerń biel, dalej wali od niej bzem i agrestem. Dalej jest chodzącym, kurna, odpowiednikiem kuźwa Hitlera, tylko nieco ładniejszym.
Wszystko w porządku.
To dobrze.
A o co konkretnie pytasz?
Nieważne. Odpowiedziałeś mi.
Ti, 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 ti. Jak spierdalają szybko. Chyba musi dobrze walić to kadzidło.
No proszę, nasze gołąbki ucinają sobie pogawędkę zamiast pracować.
Zadanie wykonane. Geralt, to są...
Wiem, kto to jest Triss.
Moi przyjaciele. Prosili mnie, żebym ich zawiadomił, jak spotkam kiedyś jakąś czarodziejkę. Nie mogłem odmówić.
Typowe.
Zostawił nam tu pułapkę.
Od początku coś mi tu śmierdziało.
Skoro jesteś taki domyślny, trzeba było brać nogi za pas.
Nie, pozabijam was.
Nie lubię uciekać. Proponuję, żebyś nam grzecznie zapłacił i zabrał stąd tych panów, póki jeszcze nie jest za późno.
Chyba żartujesz. Nie po to zatrudniłem czarodziejkę, żeby jej teraz płacić.
Dam ci radę, mutancie. Nie wtrącaj się w nie swoje sprawy.
Dziękuję za dobrą radę, ale nie mogę jej przyjąć. Dosyć gadania. Róbcie, co do was należy i pamiętajcie, będę wam w tym przeszkadzał.
Ojej.
Mam dosyć słuchania tego skurwysyna.
Ja też. Żadne z nich nie wyjdzie stąd żywe.
No ty to na pewno.
Mam ci krzywdę zrobić.
Ej, panie. O, no i szczury mu pomogły.
Już po tobie! Wynajął mnie, bo wiedział, że nie będzie musiał mi zapłacić. Weszłam w zasadzkę jak małe dziecko. Gdyby nie ty. Chodźmy poszukać pana Brandona.
Brandona. Brandon. Panie Brandon, teraz to trzy razy pan zapłaci.
Nie! Nie zabijajcie mnie, panie! Oni mnie zmusili. Jakbym im nie powiedział, to by mi spalili dom i magazyny. Łowcy czarownic nie znają litości.
Ja też nie.
Oszczędź mnie! Nie upodabniaj się do tych morderców!
Zamknij się. Powinienem cię zabić, ale z twojego trupa pożytek miałyby tylko mewy, dlatego zapłacisz podwójną stawkę.
Potrójną.
Dobrze. Macie tu pieniądze.
A teraz precz stąd.
Dziękuję, Geralt.
Mogę go jeszcze zabić? Nie ma za co, musisz uważać na siebie. No właśnie.
Powinnaś zmienić towarzystwo.
Czarodzieje bywają gorsi. Wiesz, cały czas się zastanawiam, kto mógłby wiedzieć coś na temat Ciri. I chyba wpadłam na dobry pomysł. W mieście jest pewna oneiromantka, Corinne Tilly. Ponoć bardzo dobra.
Nigdy nie miałem zaufania do zdolności śniączek.
Orejnomantka? Śpiączka. Właśnie. A, <laughs> śniączka.
Corinne jest bardzo skuteczna.
Śpiączka, kurwa.
Przynajmniej spróbuj. Przyjęła serce niedaleko stąd.
W czym pani się specjalizuje? W śpiączce.
Pójdziesz wzdłuż kanału w kierunku przeciwnym do targu rybnego. Dom stoi niedaleko mostu. Jego właściciel to bogaty bankier de Jongher.
Nie pójdziesz ze mną?
Mam parę spraw do załatwienia.
Kolejny magazyn ze szczurami.
W każdym razie nic, z czego mogłabym się cieszyć. Taki czas.
Miło było cię spotkać. No dobra, no.
Miło było znów cię zobaczyć.
I ciebie, Geralt.
No.
Idź już lepiej, zanim Corinne zaszyje się w jakiejś kryjówce.
A gdybym chciał cię znaleźć?
Mieszkam na Okrawkach, za targiem rybnym. Będzie mi bardzo miło, jeśli do mnie zajrzysz.
Co się pierdzieli dokładnie? Nie słychać czegoś?
W takim razie do zobaczenia.
Odszukaj śpiączkę w starym domu, no. A chyba mam pomysła, dlaczego się tak może dziać. Ale najpierw mi napisz, co ci tam się bierze, psuje. Dużo artefaktów audio. Dobra, ja żadnych nie mam, ale mówię, chyba znam przyczynę. Dlatego zrobimy tutaj krótkie zatrzymanie. O.